Daj łapkę. No, daj. Może ty nie wiesz, o co chodzi, tylko dajesz tak samemu. Tak.
Jest jaki on jest fantastyczny. Ja muszę zrobić zdjęcie jego łapy.
No.
O, jaką masz... Ojej, Alfred! O.
No. Chodź, Alfred.
Ania.
Czekaj, ja stanę tak, bo jak on tam się patrzy.
Alfred! Pokaż się, psie piękny. Alfred! <laughs>
No co śliczny.
O, jaki jestem piękny pies! Jaki jestem!
Wywali. Zobaczymy. Co? Ja z nim drugi raz wychodzę. No. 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 Gorsze będą takie psy, które nie będą stały, tylko będą cały czas. Futerko. Daj tą łapkę, daj.
Boże, jakie mam spodnie. Alfred!
No. No.
Nie no, dobra.
Dobra.
No mów.
Chodź, Alfred, chodź.
Jestem właśnie w schronisku i właśnie ją e, przeprowadzamy sesję. No mam.